Ja mam jeszcze do dziennikarzy, do was apel. Pokażcie jaja.
To była jedna z najważniejszych i najciekawszych konferencji prasowych kapitana reprezentacji Polski, myślę, w ostatnich kilku latach, a może nawet w historii. A wiemy, ile lat Robert Lewandowski w reprezentacji Polski już gra. Bo tu poznaliśmy nie tylko Roberta Lewandowskiego jako piłkarza, ale mam wrażenie, że po raz pierwszy na oficjalnej konferencji, na spotkaniu z mediami jako człowieka.
Osądzać jest najłatwiej, ale zrozumieć najtrudniej.
Tam dużo było takich odczuć Roberta Lewandowskiego i to nie z boiska, nie o taktyce, nie o przygotowaniu do meczu, a o takim życiowym podejściu, o tym, jak to się stało, że on doszedł na szczyt, że czasem trzeba przeżyć chwilę słabości, trudne chwile, żeby dojść i osiągnąć coś wyjątkowego.
Machanie rękami, bywały takie momenty, ale to wynikało z tego, że jednak ta moja ambicja często też emocje, które we mnie były, powodowały, że gdzieś nie miałem nad tym takiej kontroli.
Pewnie zdecydowanie istotniejsza była konferencja chociażby o aferze premiowej wtedy przed meczem z Czechami, ale wydaje mi się, że na pewno była to chyba najlepsza konferencja Roberta Lewandowskiego. To był Robert Lewandowski, który nie unikał trudnych tematów, który odpowiadał z uśmiechem, przekąsem, czasami zaczepił, ale bardzo delikatnie. Generalnie wszystkie trudne tematy odbierał z bardzo dużym uśmiechem na twarzy. I to moim zdaniem jest taka nowość u Roberta Lewandowskiego, bo wielokrotnie był poirytowany różnego rodzaju pytaniami, a tutaj wszystko brał na klatę.
Zieliński zaszedłby znacznie dalej, gdyby nie przyjaźnił się z takim dupkiem, z takim głupkiem. E, <laughs> przepraszam, głupkiem oczywiście.
To nie moje słowa, żeby nie było.
E,
Też trzeba powiedzieć, że nie mógł być zaskoczony tymi pytaniami, ze względu na to, że no jakby wiedział, w jakim okresie, momencie jest ta e, konferencja prasowa, wiedział, że wychodzi e, książka Sebastiana Staszewskiego i jak sam mówił, e, zaczął już ją sam czytać, więc podejrzewam, że nawet management wizerunkowy, P R-owy Roberta Lewandowskiego po prostu trochę pomógł mu przygotować się do tej konferencji.
I też słyszałem właśnie po, po tej książce, że brakuje mi empatii. Empatii może czasami brakowało, ale serca nigdy.
Kiedy jesteś tak wybitną jednostką, jaką jest Robert Lewandowski, to czasem trzeba coś poświęcić i Robert Lewandowski może nie wprost, ale tak między wierszami przyznał, że on poświęcił te relacje ludzkie i może ta y, jego relacja z innymi kadrowiczami w reprezentacji Polski nie układała się jakoś wybitnie, no ale Robert Lewandowski pomagał naszej reprezentacji na boisku, a w przypadku takiej jakości piłkarskiej myślę, że to jest najważniejsze.
Czego ostatecznie w tych meczach zabrakło twoim zdaniem?
Przepraszam. <laughs> Umiejętności? <laughs> <laughs> Przepraszam, ale...
Widzieliśmy Roberta Lewandowskiego w dobrym humorze, który nie uciekał od różnych tematów, który z humorem i taką swadą wypowiadał się na wszelkie pytania, więc konwencja ciekawa, interesująca, ale na pewno nie najważniejsza przez te wszystkie lata.
Odnośnie twojej wizyty w Nowym Jorku, jakbyś mógł nam troszeczkę przybliżyć kulisy.
No poleciałem, byłem i wróciłem, jestem.
Temat był też, nie oszukujmy się, dość marginalny dla tego zgrupowania. Jakby tworzono z tego przez minutę aferę, która dość szybko umarła, przestała być w ogóle istotna tak naprawdę. Robert Lewandowski po prostu wyszedł z dumą, opowiedział o tym, co go spotkało, co, co było ważne dla niego samego, ale też i, i dla kraju w święto niepodległości.
Powiem szczerze, dla mnie to była wielka duma. Te parę godzin w Nowym Jorku i to wszystko, co się wydarzyło, zrobiło, zrobiło dla mnie ogromne wrażenie.
Był po prostu Robertem Lewandowskim w dobrym humorze.
Jak dziennikarz czegoś nie wie, to jest taki, jak to możliwe, że ja nie wiem i to coś muszę powiedzieć.
Nie jakimś zaskakującym, szokującym, ale szczerym tak, to, to jest akurat dobre słowo.
Ja chyba mam zbyt wiele rzeczy fajnych w swoim życiu, żebym się przejmował takimi komentarzami.